Jedynie szybka reakcja służb ratowniczych zapobiegła rozprzestrzenianiu się groźnego pożaru, który wybuchł na terenie wysypiska śmieci przy ulicy Kopernika na osiedlu Zarzecze. Tym razem udało się opanować ogień. Czy uda się po raz kolejny? Trudno powiedzieć. Sytuacji na pewno nie pomaga fakt, że wstęp na składowisko odpadów jest od niedawna nieograniczony.
Jeżeli ktoś myśli w Świdnicy, a szczególnie mieszkańcy Zarzecza, że sprawa już powoli dobiega ku, ku końcowi, to chyba nie, bo w tej chwili każdy tu może wjechać, każdy, dosłownie każdy, wysypać śmieci, wyjechać. Tak to wszystko wygląda. Chyba, chyba mi przyznacie Państwo skandal. Drzwi otwarte jeszcze, każdy tu może wejść, podpalić to, każdy tam może wejść, jak również y, ulec wypadkowi tam.
Postępowanie prowadzone przez Świdnicką Prokuraturę Rejonową trwa od miesięcy. Powołano biegłego, który miał zbadać, czy składowane tam odpady stanowią zagrożenie dla życia ludzi i czy doszło do skażenia terenu. Niedawno wydana przez niego opinia była jednoznaczna. Nie ma mowy o skażeniu terenu oraz o zagrożeniu życia. Jak jednak traktować niedawny pożar? Radny Wiesław Żurek, który w ubiegłym roku złożył zawiadomienie do prokuratury, nie ma wątpliwości, że po tym zdarzeniu śmieci muszą zostać usunięte.
Jestem zbulwersowany tą opinią, bo tak w zasadzie wynika z niej, że, że nic tu nie, nie, nie grozi. Poza jednym przypadkiem, że może być zagrożenie, jeżeli dojdzie do pożaru. I tak się akurat stało, że chyba wczoraj albo przedwczoraj doszło tutaj do jakiegoś pożaru.
dwudziestego trzeciego czerwca bieżącego roku rzecznik starostwa poinformował w mediach, że jeżeli wszystkie procedury zawiodą, starostwo na własny koszt usunie odpady i obciąży kosztami firmę, która składowisko prowadzi. Koszt usunięcia śmieci szacuje się na około milion złotych.